Przyciski głosowania są doskonałym sposobem przeprowadzania ankiet, szczególnie w dużych grupach. Aby wysyłać przyciski głosowania i odpowiadać na nie, jest wymagane konto programu Microsoft Exchange Server. Żeby użyć przycisków głosowania, stwórz wiadomość lub odpowiedz, jak przy normalnej komunikacji. Wpisz w treści wiadomości, czego dotyczy głosowanie. Naciśnij Opcje i wybierz Użyj przycisków głosowania. Możesz skorzystać ze standardowych opcji. Zaakceptuj, odrzuć, tak, nie lub tak, nie, możliwe. Jeśli Twoje pytanie wymaga innych odpowiedzi, użyj opcji Niestandardowy. W polu Użyj przycisków głosowania wpisz odpowiedzi oddzielone średnikami. Kliknij Zamknij. Nad polem adresu zobaczysz informację o dodaniu przycisków głosowania. Teraz wyślij wiadomość. Jeśli jesteś jednym z odbiorców, zobaczysz wiadomość w swojej skrzynce. Tu widać informację, że można użyć przycisków głosowania. Wystarczy kliknąć preferowaną opcję i wysłać odpowiedź. Żeby sprawdzić, jakich odpowiedzi udzielili adresaci Twojej wiadomości, wejdź do folderu Elementy wysłane. Otwórz wysłaną wiadomość i kliknij przycisk Śledzenie. W tym panelu wyraźnie widzisz wszystkie udzielone odpowiedzi.